Każda z was otrzymuje po globusie, abyście nie miały wątpliwości, że Ziemia nie jest płaska, tylko okrągła.
O, super. Myśmy
Ter...
Mamy, mamy dowód, mamy teraz
codziennie sobie przypominały.
Tak.
Tak.
dowód, że się kręci, patrz.
Dokładnie.
I nawet się kręci.
Tak.
Co więcej, możecie wyszukać różne archipelagi i sprawdzić, gdzie jest morze, a gdzie ocean. Ale na tym nie koniec, bo usłyszeliśmy, że kwiat kwitnącej wiśni to... No mniejsza z tym. Wiemy, że to jest Japonia.
W Francji.
Dokładnie.
Ja mam dla was drzewka bonsai. I teraz tak, one, ta, ta sztuka cięcia i hodowania roślin w stylu bonsai pochodzi z Chin, ale w Japonii, kraju kwitnącej wiśni, świetnie się przyjęła, więc to także dla was.
O, dziękujemy bardzo.
Proszę
Dziękujemy.
A to, to będzie niesamowita pamiątka.
bardzo. Tak, natomiast
Na pewno moja wiedza będzie bogatsza po tym akcencie.
i codziennie możesz nowe kraje odkrywać. Mniejsza z tym.
Dokładnie.
Dziewczyny, co by nie ukrywać, wasze wypowiedzi i wasza obecność w hotelu Paradise jest zapamiętywana przez widzów i komentowana. Jak wy się z tym czujecie i jak wy to odbieracie, kiedy program jest na antenie?
To tak, powiem od siebie, że przeczuwałam, że jakby rozejdzie się to głośnym echem. Myślę, że to też było zaplanowane.
Tak, mamy nawet pomysł, my miałyśmy pomysł z Olą, jak to będziemy robić.
Tak.
Natalia, idziemy robić show. Albo ja mówię, Ola, idziemy robić show. I my się komunikowałyśmy telepatycznie i wiedziałyśmy, co zrobić i co powiedzieć w danym momencie.
Ale jakie to miało być show?
No na przykład o tym, o, o ziemi, o Atlantach.
Żeby, żebyśmy, żebyśmy nie były...
To są dwie Atlantki.
Znaczy może mi ba- bardziej zależało mi na tym, żebym była zapamiętana, nieważne jaka, ale żebym była.
Tak.
Ja, so, ja, ja później to y, y, podejmę takie kroki, żeby je, również być zapamiętywana z innych y, rzeczy, ale uważam, że to, że, że to y, jakby polubili to ludzie, tak?
No dobrze.
To,
Tak.
Czyli było warto...
to y, te nasze odklejki, że tak to powiem.
Tak. Przecież to jest największy wiral.
Tak.
Czy Ziemia jest płaska, okrągła, o Atlantach, o morzach, oceanach.
Czyli chcecie powiedzieć, że wy wiedziałyście, że, że, że Ziemia nie jest płaska.
Tak, wiedziałyśmy, że nie jest płaska.
Tak, dokładnie. Znaczy, powątpiewałyśmy
Ale czy to jest...
No, bo my mówiłyśmy o jeszcze takich mapach starożytnych jeszcze sprzed lat i
jeszcze.
Jasne.
tego nie pokazali.
A, czyli to wina, jak zawsze, proszę państwa, to jest wina montażu w telewizji, wiadomo.
No. Tak.
Ale czekajcie, czy nastąpi w takim razie taki moment w programie, kiedy zobaczymy, że jednak jesteście mega inteligentnymi laskami z mega wiedzą, czy w ogóle nie poszłyście w tę stronę, budując wizerunek?
Nie, bo już jest chyba raczej późno.
Ja, ja, ja muszę powiedzieć, że y, ja będę kreowała swoją przyszłość jako y, przyszły kosmetolog, więc ja będę mogła się podzielić y, wiedzą na temat ludzkie, ludzkiego organizmu y, oraz wiedzy pielęgnacyjnej, bądź też upiększającej. Także to będzie moja dziedzina, a niestety zając życie nie będę miała za, dużej, y, za dużego czasu, żeby móc pogłębiać wiedzę moją geograficzną.
Ja już to robię.